Witam Państwa niezwykle serdecznie w imieniu organizatorów tejże konferencji.
Wtedy można optymalizować przepływy w obrębie całego łańcucha dostaw, a nie tylko w tym fragmencie, który zwykle optymalizujemy, czyli od momentu pozyskania surowca do sprzedaży towaru, do dostarczenia towaru do ostatecznego konsumenta. Myślę, że to, co tutaj dzisiaj, jutro będziemy mieli szansę dowiedzieć się, to właśnie poznać te najlepsze praktyki, które Państwo już mają, podzielić się tymi praktykami i wykorzystać je, wbudować w nasze zarządzanie strategiczne, w nasze działania, które będziemy podejmować jako pewna społeczność, zielona społeczność, jeśli tak to mogę określić, inicjująca te rozwiązania i wspierająca, promująca rozwiązania w zakresie ochrony środowiska.
Tutaj zaprezentowałam Państwu definicję, która jest propagowana przez Stowarzyszenie Reverse Logistics w Stanach Zjednoczonych. Natomiast ja chciałabym Państwu to opisać w sposób troszeczkę bardziej obrazowy. A mianowicie proszę wyobrazić sobie coś takiego, że logistyka odzysku są to wszelkie działania, które wiążą się z przepływami finansowymi, które powstają w momencie, kiedy nasz produkt, nasz wyrób zostanie już dostarczony do konsumenta. Czyli tutaj teoretycznie wyobrażamy sobie, że nasza rola została spełniona, tak? Konsument otrzymał produkt i nagle pojawiają się jakieś działania po dostarczeniu tego produktu, którymi musimy się zająć. I to właśnie określiłabym jako logistykę odzysku.
Mam nadzieję, że te wykłady, których wysłuchaliśmy wspólnie, zainspirowały Państwa do działania. Ta konferencja jest pierwszą z cyklu, który zaczynam. Zainaugurowaliśmy tutaj wspólnie.